Dobre auto, ale nie z tym silnikiem. Tak podsumowałbym mój tydzień testu Cupry Leon Sports Tourer po liftingu, którego dostałem z nową hybrydą plug-in dwieście siedemdziesiąt dwa konie opartą o benzynę jeden pięć. Dostajemy w niej siedem sekund sprintu do setki, solidny zasięg w trybie elektrycznym, bo przy temperaturze około zera wyciągałem w mieście jakieś siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć kilometrów i szybkie ładowanie aż do pięćdziesięciu kilowatów. Całościowo w hybrydzie nie czuje się jednak sportowego ducha, ani na co dzień tej mocy, a kosztuje ona więcej niż nawet zwykła benzyna dwa zero T S I trzysta trzydzieści trzy konie z napędem na cztery koła. Ale poza tym Leon robi naprawdę dobre wrażenie, zwłaszcza pod kątem właściwości jezdnych, bo jest dosyć twardy, ma precyzyjny układ kierowniczy i ponadprzeciętnie dobrze się nim jeździ, ale nie jest w tym obszarze przesadzony i wciąż może robić za zwykłe kombi. Mamy też tutaj przyjemny klimat panujący we wnętrzu, budowany chociażby przez fotele, a także znacznie poprawiony wraz z liftingiem multimedia. No i też nowy wygląd może być kontrowersyjny, ale fakt zostaje, że pozwala się tym autem wyróżnić na ulicy i ma swój klimat. Dlatego warto sprawdzić moim zdaniem ten model, ale bez elektryfikacji.